Zajmując w konkursie na Mamuciej Skoczni w Planicy trzecie miejsce. Wręcz symboliczną wymowę ma fakt, że wygrał Kamil Stoch. Zupełnie tak, jakby nasi skoczkowie pragnęli podkreślić ciągłość polskich sukcesów w tej dyscyplinie. Małysz odniósł jeszcze jeden sukces. W klasyfikacji generalnej Pucharu Świata przesunął się na trzecie miejsce. Pożegnalny konkurs obserwował Radosław Masłowski.
Leć Adam, niczym ptak startowany ciupagą, zamień się w małego, wielkiego człowieka i niech będzie to niezapomniany lot dla ciebie, dla nas.
I poleciał. I to tak, że piękniej być nie mogło. Skoczył 216 metrów, co dało mu trzecie miejsce w konkursie i klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Niesamowite!
Wygrywał, czasami przegrywał, ale zawsze był górą. A dzisiaj pokazał, że jest jeszcze wspaniały.
My dziękujemy Adamowi, naprawdę. Tyle sezonów, tyle kibicowania, nie wiemy, co teraz będzie.
Ale my wiemy, bo dziś mamy już pewność, że zasłużona emerytura Adama Małysza nie będzie oznaczać końca polskich skoków narciarskich.
Oto lider po pierwszej serii, Kamil Stoch.
O najpiękniejsze pożegnanie naszego orła zadbał Kamil Stoch. To on wygrał zawody i pozwolił Małyszowi jeszcze raz posłuchać Mazurka Dąbrowskiego.
Ja kończę i mogę przekazać naprawdę z wielką przyjemnością pałeczkę Kamilowi, bo skacze coraz lepiej i dzisiaj naprawdę pokazał, że mamy kolejnego Polaka, który będzie walczył w Pucharze Świata.
No dokładnie, nie dość, że piękny, ponieważ jest piękna pogoda, a dalekie loty, no i wspaniałe miejsca.
Rywale, chcąc pożegnać Małysza, zapuścili specjalnie na tę okazję wąsy. A mistrz miał nowe narty z dedykacją dla żony i fińskiego trenera Hannu Lepisto.
Pachniało Małyszem na wszystkich skoczniach świata. Będzie brakowało nam tego fantastycznego, być może najpiękniejszego zapachu.
Dziś w powietrzu unosił się zapach szacunku. Było to widać i czuć po gestach kolegów, którzy choć w konkursie byli lepsi, pokazali, że król jest tylko jeden.
Było chyba takie symboliczne przekazanie pałeczki. Adam odchodzi. Mamy kolejnego zwycięzcę, który w tym roku 3 razy wygrał Puchar Świata. To naprawdę dobry początek kariery dla Kamila.
A to jeszcze nie koniec emocji, bo prawdziwa feta i pożegnanie Orła z Wisły odbędzie się w najbliższą sobotę w Zakopanem. Dziś kończy się pewna era, era Adama Małysza. Dlatego cała Polska nosi wąsy, bo tylko w ten sposób możemy podziękować za lata emocji, za dwa równe skoki i za bułkę z bananem. Panie Adamie, jeszcze raz dziękujemy. Radosław Masłowski, Panorama.